Czechy są położone w Europie Środkowej. To jest państwo środkowo-śródlądowe. Od północnego wschodu graniczy z Polską, od zachodu i północnego wschodu ze Słowacją. Flaga Czech jest biało-niebiesko-czerwona, a ich waluta, a ich waluta to euro. Stolicą i największym miastem Czech jest Praga. Czechy są republiką parlamentarną i państwem demokratycznym. Ich hymn to Kde domovy mej. Gdzie jest mój dom? Głową państwa jest prezydent Miloš Zeman. Czechy są państwem w środkowej Europie, lecz nie mogą, lecz nie mają dostępu do morza. Większość terytorium w tym kraju zajmują tereny wyżynno-górskie masywu czeskiego. Jest on otoczony z trzech stron górami: Sudetami, Śnieżka tysiąc sześćset dwa metry nad poziomem morza, Rudawami, Klinowiec tysiąc dwieście czterdzieści cztery metry nad poziomem morza, Losem Bawarskim oraz Szumawą. W Czechach panuje klimat umiarkowany ciepły, ze średnią temperaturą w styczniu minus jeden do minus trzy, a w lipcu osiemnaście dziewiętnaście stopni Celsjusza. Ludność w Czechach wynosi dziesięć milionów dwieście dwadzieścia tysięcy pięćset pięćdziesiąt siedem. Powierzchnia Czech liczy siedemdziesiąt osiem tysięcy osiemset sześćdziesiąt sześć kilometrów kwadratowych. Czechy to także uzdrowiska leczniczymi wodami i wspaniałe jas- jaskinie krasowe, w których można obejrzeć skały o fantazyjnych kształtach. Znaną wam postacią z bajek jest nasz czeski przyjaciel Krecik. W skrócie, warto pojechać do Czech, to wspaniały kraj.
Czechy mają dwa herby państwowe, wielki i mały. Wielki herb Czech podzielony jest na cztery pola. W pierwszym i czwartym jest srebrny lew w koronie, który symbolizuje Czechy właściwe. W drugim, niebieskim, znajduje się orlica, herb Moraw. Zaś w trzecim jest herb Śląska. Jest czeski Krumlov. Miasto w Czechach nad rzeką Wełtawą z trzynastowiecznym zamkiem usytuowanym na, na skałach. Dzięki jednej w swoim rodzaju średniowiecznej zabudowie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Znajduje się na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO. Na wyjątkowy klimat miasta składają się zespół, zespół zamkowy i południowy z unikatowym barokowym teatrem. Meander Wełtawy, herb z pięciolistną różą, średniowieczne uliczki i kamienie mieszczańskie domy. Tutaj jest herb i
Ale fajny herb.
Następną rzeczą jest widok z wieży na most Karola. Most ma prawie pięćset szesnaście metrów długości i około dziewięć i pół metra szerokości. Znajduje się w Pradze na rzece Wełtawie. Budowę mostu rozpoczęto w tysiąc trzysta pięćdziesiątym siódmym roku za panowania cesarza Karola. Jeszcze jedną rzeczą jest sanktuarium pielgrzymkowe świętego Jana Niepomucena. Niepomucena. Znajduje się w miejscowości Zdziar nad y, Sazawą. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku znajduje się na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO. Budowa sanktuarium została rozpoczęta w tysiąc siedemset dziewiętnastym roku.
Dziękujemy.
Rzeczpospolita Polska. Państwo w Europie Środkowej położone między Morzem Bałtyckim na północy, a Sudetami i Karpatami na południu, w dorzeczu Wisły i Odry. Powierzchnia administracyjna Polski wynosi trzysta dwanaście tysięcy sześćset siedemdziesiąt dziewięć kilometrów kwadratowych, co daje siedemdziesiąte miejsce na świecie i dziewiąte w Europie. Zamieszkana przez ponad trzydzieści osiem i pół miliona ludzi, zajmuje pod względem liczby ludności trzydzieste czwarte miejsce na świecie, a szóste w Unii Europejskiej. Od zachodu graniczy z Niemcami, od południa z Czechami i Słowacją, od wschodu z Ukrainą i Białorusią, od północnego wschodu z Litwą oraz na północy z Rosją, poprzez jednostkę administracyjną o nazwie Okręg Kaliningradzki. Ponadto większość północnej granicy Polski wyznacza wybrzeże Morza Bałtyckiego. Polska wyłączna strefa ekonomiczna na Bałtyku graniczy ze strefami Danii i Szwecji. Wydarzeniem, które stanowiło pierwszy krok na drodze ku powstaniu państwa polskiego, było objęcie władzy nad plemieniem Polan przez ród Piastów.